Witajcie na moim kanale. Z okazji mojej pierwszej rocznicy kanału postanowiłem pokazać wam moją kolekcję LEGO Star Wars. Pierwszym zestawem w mojej kolekcji jest mech Dartha Vadera, który dostałem na Mikołajki klasowe. Figurki w tym zestawie to Darth Vader. Ogólnie zestaw jest ładny i fajny. Następnym zestawem w mojej kolekcji jest zestaw bitewny z szturmowcem śnieżnym, dostałem go na święta, figurki w tym zestawie to trzech szturmowców śnieżnych i jeden szturmowiec zwiadowca. Zestaw ten posiada skuter, armatę i taką górę. Ogólnie zestaw bardzo mi się podoba. Następny zestawem w mojej kolekcji jest myśliwiec Obi-Wana Kenobiego. Jakby co, to jest też zestaw mojej siostry. Zawiera figurki takie jak Obi-Wan, R4 Kaminoańczyk. Co do samego statku, to jest bardzo fajny. Ma miejsce na dole, żeby włożyć miecz świetlny. Ogólnie zestaw jest bardzo fajny. Moimi dwoma ulubionymi zestawami w mojej kolekcji to Sokół Millennium i AT-AT. Sokół Millennium jest świetnym zestawem, który zawiera 7 figurek takich jak Bolio, Lando Calrissian, Finn, Chewbacca, C-3PO, R2-D2 i D. Zestaw posiada kokpit, łóżka, kapsułę ratunkową, stół do grania i otwierany dach. Ostatnim zestawem w tej kolekcji tej AT-AT, który dostałem wraz z siostrą na święta. Zestaw jest świetny, a figurki, które się w nim znajdują, to Luke Skywalker, dwóch szturmowców śnieżnych, dwóch pilotów AT-AT i generał Veers. Zestaw ma ruchome nogi, kokpit, lina, na której wciągał się do góry Luke, armatę, skuter, miejsce na schowanie skuterów AT-AT i krzesła w środku. To już wszystkie zestawy, które są w mojej kolekcji, a teraz zobaczymy statystyki po równym roku od założenia kanału. Liczba subskrypcji wynosi 17, liczba wyświetleń na wszystkich filmach wynosi 823, liczba polubień to 56, liczba komentarzy to 12, a najpopularniejszy film to top 10 najpotężniejszych Jedi. Do następnej rocznicy kanału chciałbym dobić 50 subskrypcji, 2000 wyświetleń, 200 polubień i 50 komentarzy. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że podobał wam się film, i szczęśliwego nowego roku.